Cześć, witam Cię w drugim filmie, w którym pokażę Ci tajne lokalizacje ukrytych skrytek w Urzykistanie. Zapraszam do oglądania. Pierwsza w tym odcinku, a dwudziesta trzecia w tej serii skrytka, znajduje się w Orlov Military Base. E, dosyć fajna lokacja, dlatego że woda, w której znajduje się ta skrytka, pozwala na bardzo szybki odwrót w razie gdyby sytuacja była no nieznośna, niekomfortowa, a często taka bywa, kiedy wracamy z gułagu i potrzebujemy szybkiej gotówki. Jeżeli skrytki tam nie ma, albo zbieramy na zrzut lub tam było za mało tych pieniędzy, no to mamy skrytkę kolejną, która również znajduje się w wodzie, nieco bardziej niebezpieczna moim zdaniem, bo zanim uciekniemy tą wodą, no to łatwiej nas tutaj zabić, ale nadal, nadal ciekawa pozycja. dwudziesta piąta skrytka to coś, co może ułatwić nam sytuację, kiedy chcemy zrobić szybki rzut na przykład na trio, na kładach, a jeżeli na kładach, no to dwudziesta szósta będzie czymś obowiązkowym, bo te cztery skryteczki, cztery osoby w różne miejsca, jeżeli tutaj zbyt osób dużo nie leci i mamy zrzut tak naprawdę w moment. To jest, to jest ekspresowy zrzut. Jeżeli chcemy więcej pieniędzy, no to dwudziesta siódma skrytka stoi przed nami otworem w lokacji, która tak naprawdę nie jest zbyt często uczęszczana. E, zbyt często uczęszczana, a, masło maślane, ale to nic. dwudziesta ósma skrytka jest obok i stanowi to dodatek do tego masła maślanego, o którym mówię. To prawda, ten sklep, który kusi na mapie, on już nie jest dostępny, bo filmik nagrywałem przed sezonem drugim, a tutaj mamy sezon drugi już, kiedy wypuszczam ten odcinek. Ale e, mamy kolejną skrytkę wokół muru, który otacza Orlov Military Base. Jest też trzydziesta skrytka, która znajduje się obok drzewa, też bardzo często niezauważana przez innych graczy, co tak naprawdę sprawia, że no możemy z tego korzystać. Bardzo często. Zazwyczaj kiedy tutaj lecę, to ta skrytka jest. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym jej tutaj nie znalazł e, od, zamk- otwartej. Zamknięta jest właśnie zawsze. Zobaczymy, jak wasze doświadczenia z nią będą się przedstawiać. E, trzydziesta pierwsza skrytka jest za murem, w pobliżu też wody, ale no tutaj ucieczka taka łatwa nie będzie, chyba że bardzo dobrze potrafimy spieprzać w razie, <laughs> w razie potrzeby. Ale to nie jest ostatnia skrytka na Orlov Military Base. Ich jest tutaj jeszcze kilka. Więc możemy obłowić się i na zrzut, i na bezpa, i na kompanów, którzy nie żyją, na wszystko, jeżeli potrafimy dobrze biegać i szybko szukać. E, trzydziesta druga skrytka. Bardzo fajnie ją można zabrać właśnie, kiedy jest taka sytuacja jak teraz, że jedzie pociąg, no ale to już wiadomo, że trzeba mieć troszeczkę szczęścia i wyczucia. trzydziesta trzecia skrytka. E, wokół, w pobliżu wieży radiowej jest na takim openie, co jednocześnie jest wadą i zaletą, bo wadą można nas zabić, ale zaletą dlatego, że widzimy teren wokół i wiemy, czy można tam lecieć, czy jest bezpiecznie, czy nie. Kolejna skrytka znajduje się w bardzo przyjemnej lokacji, Dlatego, że właśnie wokół możemy mieć tą skrzynkę, którą otworzyłem w tym momencie. E, no i jednocześnie ze skrytką na pewno na kompana będzie, gdyby, gdyby był martwy. trzydziesta piąta skrytka.
Wypełnijcie kontrakty i zdobądźcie wypłatę.
To już troszeczkę w stronę farmy,
Uwaga, B S P opuszcza teren walk.
ale nadal ciekawa pozycja. O, i tutaj, tutaj ją mamy. I co? I lecimy dalej. Już w stronę faktycznie farmy. trzydziesta szósta pozycja. Łatwo ją znaleźć, wystarczy szukać właśnie tego uszkodzonego auta, a raczej wraku auta. Proszę bardzo. Na pewno uratuje was wielokrotnie. trzydziesta siódma skrytka znajduje się w pobliżu drona do relokacji, który tutaj powinien być, ale właśnie chyba jest zbity albo uciekł. Pokazywałem tą skrytkę w omówieniu Wina z wąsim kropka p l. Cofnijcie sobie na kanale, jeżeli chcecie zobaczyć. A tutaj mamy kolejną skrytkę na totalnym zadupiu. Tutaj gwarantuję, że leci naprawdę promil wręcz, nawet nie procent osób, więc warto o niej wiedzieć. Tutaj mamy troszeczkę bardziej niebezpieczną skrytkę, ale nadal ciekawą. Warto ją po prostu namierzyć, patrząc i szukając traktora, który tutaj widzieliśmy. Co my tu mamy dalej? No, wieża radiowa, dron. czterdziesta. W pobliżu lokacji mojej ulubionej, która zwie się Pierożek. A jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego Pierożek, to pytajcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Proszę bardzo.
Śmigłowiec czeka w punkcie ekstrakcji. Zabezpieczcie kasę w torbie.
No, w Pierożku bardzo dużo majątku jest, więc czasami się przyda ta skrytka, czasami nie, ale czasami warto nie wiedzieć. Tutaj pokażę skrytki, które tak naprawdę przydadzą się bardzo na kładach na przykład, bo są obok siebie. Pierwsza skryteczka, która potrafi być pokaźna w wynagrodzenie. Warto o niej wiedzieć. Kolejne dwie będą obok siebie. Jeżeli gramy na duo, to jedna osoba leci po dwie skrytki, które właśnie pokażę, czyli tą i za chwilkę kolejną.
Teraz sklep jest tutaj na tej wyspie, w drugim sezonie, więc wyobraźcie sobie, że lecicie po tą skrytkę. Ta sama osoba bierze tą skrytkę, tak naprawdę w moment, i zmierza do sklepu, który jest właśnie na tej wyspie w pobliskim budynku. Pyk. A druga osoba na duo leci po tą skrytkę, praktycznie już z samolotu. I dronem do relokacji, który zazwyczaj jest tutaj obok, leci na tą wyspę. Macie zrzut naprawdę w piętnaście sekund. No. dziesięć nawet. Dobra, nie będę przesadzał, piętnaście. Ale na duoski to jest super opcja. A na trio kłady to wraz z tamtą skrytką, którą pokazałem przed wyspą, no to jest majstersztyk. Tutaj też ciekawa skrytka. Obok mostu, więc w sytuacji krytycznej bierzemy ją, spadamy do wody i tyle nas było, nie? A wrogowie nie wiedzą, co się stało. No i szukamy sklepu, wiadomo. Ale to jest super opcja na wykupienie kompana, jeżeli w pobliżu mamy dostępne sklepy. czterdziesta szósta skrytka. No troszeczkę ryzykowna. Rzekłbym, że spośród tych, które przedstawiłem w tym odcinku, to jedna z najbardziej ryzykownych. Ale warto o niej wiedzieć, jak o wszystkich innych. Za nami ponad czterdzieści skrytek, które na pewno usprawnią twoją rozgrywkę. Jeśli chcesz dowiedzieć się, gdzie znajdują się pozostałe skrytki, to idealnym uzupełnieniem tego materiału będzie trzeci oraz czwarty odcinek z tej samej serii. Jeśli nie widziałeś lub nie widziałaś pierwszego, również zachęcam cię do nadrobienia. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że oglądasz właśnie ten kanał i zapraszam do kolejnych materiałów, które niebawem na kanale. Dzięki, cześć.